Speedland, dzień numer 2, relacji z dnia numer 1 nie będzie. Stwierdziłem, że wolę zrobić krótko, bardzo taką intensywną relację niż długą i rozlazłą. Pokażę Wam najpierw strefę zlotową, troszeczkę park serwisowy.
Można vloga pozdrowić?
Dzień dobry, możesz pozdrowić rodzinę.
Pozdrawiam rodzinę, fanów, których nie mam. <laughs> I vloga KlimekZone.
Luks! Widzicie? Klimat jest bardzo, bardzo odpowiedni, że tak powiem. Mariusz podjeżdża, inni podjeżdżają do startu, do strefy driftu jeszcze dojdziemy. Kwestia czasu, że tak powiem. Oblećmy szybko serwis, oblećmy szybko strefę zlotową, a potem skupimy się po prostu na jeździe, bo tam prawdopodobnie zakotwiczymy się na dużo, dużo dłużej. Idziemy powoli w stronę serwisu, tam czas też troszeczkę pozaglądać. Okej, ustalmy pewne fakty. Trzeba zająć się troszeczkę driftem. Zobaczcie, jakie auta tutaj jeżdżą, jak to wygląda z tej perspektywy. Potem jeszcze pobuszujemy troszeczkę po serwisie, potem będą jeszcze przerwy, gdzie będą pokazy aut, o ile kojarzę, aut wyścigowych, czyli auta z GSMP, tak jak widzieliście wcześniej. A co dalej zobaczymy? Będziemy na bieżąco rzeźbić.
I'm trading on thin ice tonight. Feels like I'm hypnotized, there's no getting out, I'm trapped in porridge. Got a feeling on ice, I don't like the way you smile upon me. Was I meant to be?
Gdzie jedziesz?
Jedziemy, jedziemy.
Godzina 13:30, jest ciepło. Zaczynamy prezentację kierowców, zawodników.
Młody ogień, wielkie brawa. Mariusz Łupkowski, ogromne oklaski. A ze mną kierowca ulubionego auta Michała.
Jeszcze szybka prezentacja super samochodów.
Zresztą wykorzystująca te silniki co BMW.
No, cały czas coś się mieli.
Lecimy do końca. No i jest V10.
Ustalmy, wyścigi z samochodami nudne, ale kosiarki, ławka jeżdżąca, to już ma potencjał.
Auto, nie wiem, czy tu się pyta o motogodziny. Z jaką prędkością panowie porusza się ten skandalicznie? Pięknie, wielkie, wielkie brawa, drodzy Państwo, zatem mamy trzy pojazdy. W wersji moto i trakcji, jakby to trakcja. 3, 5, 2, 1, start!
Wracamy do tego, co misiaczki lubią najbardziej, czyli jeszcze trochę jazdy. Drift Show Series. Jedno, widać było, że było trochę za szeroko, gdzie drwa robią tam wióry. Lecą Batman, Felga.
No, <laughs> było trochę za szybko na starej oponie, takiej siedmioletniej. Chciałem być blisko Rafała, Rafał na dobrej oponie, ja na śmietnikowej. No i za szeroko trochę mnie wyniosło na zewnętrzną, uderzyłem felgą o betonik. Ale nic się chyba poważnego nie stało, tam tylko felga się uszkodziła.
So why is it so hard to let you go?
Słuchajcie, wszystko co dobre szybko się kończy. Zleciał ten dzień bardzo szybko, została ostatnia tura Drift Show Series. Czekam teraz w sumie na może na jakieś dobre batalie, jakieś dobre pojedynki, bo jednak to już jest taki creme de la creme, końcówka, trzeba pokazać jednak 110%, jeżeli chodzi o kierowców, jak to wygląda.
Nie powiem tak, zaczęło się wariowanie, tak zwana ostatnia godzinka. Czyli jedziemy już na całość. To już nie liczy się to, że trzeba przywieźć auto na jutro i że jutro jest dodatkowy dzień i trzeba się podłożyć, tylko odpalasz, jakby to były ostatnie parę minut twojego, powiedzmy, życia w tym samochodzie. Widać, że kierowcy się odpalili, nie tylko po Batmanie. Powiedzieć, że po całym dniu jestem wystrzelony z kapci, to jak nic nie powiedzieć. Było naprawdę ciepło. Dobra edycja, nie mam mądrzejszego podsumowania, bo mam troszeczkę przegrzany mózg w tym momencie. Za miesiąc izdebki, więc wiemy, jaki jest plan. Izdebki?
Tak, jest lepiej.
Będzie kapart?
Nie wiem. Ale będzie czerwony wóz.
Zbudujmy napięcie. Może będzie, może nie.
Ale czy będą kosiarki, czy coś durniejszego? Mamy pomysł. Mamy durny pomysł. Nie zdradzę, ale będzie coś hit.
Kosiarkami pod górkę to tak z godzinę by zeszło, obawiam się.
Nie. Inaczej, co innego, zapytam. Czy jeżdżąca sofa?
Taki spoiler dla tych, co oglądali do końca. <laughs> Dziękujemy bardzo. Trzymajcie się, pozdrawiamy razem z Kazimierzem. Kapart silniki oczywiście.